Cześć! W tym tygodniu do naszej redakcji przyjechała Skoda Octavia po faceliftingu. Poznajecie oczywiście te charakterystyczne podwójne reflektory. I w związku z tym, że przyjechała wersja kombi w tym samym kolorze co ten egzemplarz, który testowałem, kiedy byłem na międzynarodowej prezentacji w Portugalii, postanowiłem, że nie będę nagrywał pełnego testu na Autocentrum, tylko zrobię coś takiego mniejszego i niestandardowego na kanał Zachar off. I temat nasunął się sam, w związku z tym, że bardzo wielu osobom przód tego samochodu kojarzy się z przodem Mercedesa klasy E W dwieście dwanaście produkowanego w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego. Postanowiłem, że zrobię takie krótkie, szalone porównanie, co łączy i co dzieli te dwa samochody. Zacznijmy od silników. Tu mamy silnik jeden osiem T S I sto osiemdziesiąt koni i jest to jeden z mocniejszych silników, natomiast Mercedes oferował silniki od stu osiemdziesięciu czterech koni, czyli najsłabsza jednostka oznaczona liczbą dwieście to była i tak mocniejsza od tego, co dzisiaj mamy w teście, chociaż była o ponad sekundę wolniejsza w starcie do setki. Tym niemniej, jeśli chodzi o liczby bezwzględne, no cóż, tutaj jednak zakres mocy był zupełnie inny. Octavia w najsłabszej wersji ma zaledwie osiemdziesiąt pięć koni, w najmocniejszej, jeśli wystawi do konkurencji w nowej generacji dwieście czterdzieści pięć już koni ma wersja R S. No to i tak nie jest zbyt wiele w porównaniu do E sześćdziesiąt trzy A M G, które w czasach tych podwójnych reflektorów oferowała aż pięćset dwadzieścia pięć koni, więc w tym momencie, jeśli chodzi o moce, to zdecydowanie wygrywa Mercedes, ale jeśli chodzi o wybór, też wygrywa Mercedes, bo Mercedes w tamtych czasach oferował aż dwadzieścia silników, natomiast Octavia tylko dziewięć. Chociaż jeśli patrzymy na dzisiejszą ofertę silnikową klasy E, to dziewięć to nie tak mało. Przejdźmy teraz do wyposażenia. Mercedesa można było zamówić z systemem Audiologic siedem, który z czternastu głośników dawał sześćset dziesięć watów. Skodę możemy zamówić z systemem Canton, który ma co prawda mniej głośników, ale w sumie daje to pięćset siedemdziesiąt watów, więc można uznać, że w tym zakresie mamy prawie że remis. Remisu nie będzie jednak, jeśli spojrzymy na elektronikę, bo nowa Octavia jest dostępna z systemem o, z wielkim wyświetlaczem, dotykowym wyświetlaczem o bardzo dobrej rozdzielczości, który jest na stałe połączony, znaczy system połączony jest z internetem i możemy tam sprawdzać ceny paliw, parkingi, z-, szukać restauracji i wszystkiego, co nam tylko będzie potrzebne, więc w tym zakresie oczywiście Skoda wygrywa z ówczesnym Mercedesem sprzed ośmiu lat, bo osiem lat temu Mercedes tego nie miał. Są też cechy wspólne, przykładowo w tym samochodzie mamy aktywny tempomat, który w Mercedesie sprzed ośmiu lat był dopiero nowością, ale też był. Wspólną cechą może być też przestrzeń w środku, która, choć Mercedes jest znacznie większym samochodem, jednak myślę, że jest porównywalna z uwagi na to, że Skoda e, Wykorzystuje maksymalnie każdy centymetr tutaj długości nadwozia i zarówno z przodu, jak i z tyłu, a szczególnie w bagażniku miejsca tu jest naprawdę pod dostatkiem. Chociaż moment, moment, Octavia potrafi sama zaparkować, Mercedes wtedy takiej funkcji nie miał. Octavia też ma na przykład taką funkcję jak Trailer Assist, który pozwala łatwo cofać z przyczepą. W Mercedesie musielibyśmy, nie, musielibyśmy się nieźle nakręcić kierownicą, aby trafić w odpowiednie miejsce parkingowe z przyczepą. Także elektronika ponownie w Octavii górą. Z kolei Mercedes niewątpliwie wygra, jeśli chodzi o luksus, zarówno jeśli chodzi o prestiż, o markę, jak i o materiały użyte w środku. Myślę, że tam nie brakowało drewna, aluminium i wszystkiego tego, co uznajemy za materiał ekskluzywny. Tu w samochodzie, który kosztować ma no, w okolicach stu tysięcy złotych, wiadomo, że znajdziemy nieco więcej twardych plastików. Skoro już zacząłem mówić o cenie, to może dokończmy. Mamy tu do czynienia z samochodem, który jako nowy kosztuje około siedemdziesiąt dwa tysiące złotych w podstawowej wersji. Jeśli chcemy mieć jeden osiem T S I pod maską, nie za dużo słońca, to musimy zapłacić około dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, plus minus parę tysięcy w zależności od wyposażenia. A jeśli będziemy chcieli mieć najdroższą możliwą wersję, no to zapłacimy jakieś sto siedemnaście tysięcy złotych. Będzie to wersja R S ze sto osiemdziesięcioczterokonnym silnikiem diesla. Uwaga, sto osiemdziesiąt cztery konie, tyle <laughs> miała dokładnie najsłabsza E-klasa. I będzie to wersja z napędem na cztery koła, D S G i tak dalej. Więc plus oczywiście dodatki, ale w Mercedesie też oczywiście były dodatki. No i to są poziomy cenowe, które oczywiście w Mercedesie prawdopodobnie w ogóle w nawet za sto siedemnaście tysięcy złotych najdroższa Octavia nie będzie miał odpowiednika najtańszego Mercedesa E-klasy, jeśli chodzi o ceny salonowe. Ale dzisiaj nie możemy kupić E-klasy W dwieście dwanaście w salonie, więc porównajmy z cenami używanych i tu okazuje się, że mniej więcej w tym budżecie za siedemdziesiąt tysięcy, powiedzmy, które musimy zapłacić za podstawową Octavię, możemy też dostać w miarę z słabszym silnikiem E-klasę W dwieście dwanaście, która będzie, no cóż, kosztowało podobnie, ale będzie miała parę lat na karku i parę tysięcy kilometrów przebiegu. Już zaraz przechodzę do podsumowania, ale jeszcze wspomnę o bezpieczeństwie. Wiadomo, że E-klasa to samochód bardzo drogi, a więc tam nikt nie oszczędzał na poduszkach powietrznych czy różnych innych systemach bezpieczeństwa. Natomiast e, trzeba przyznać, że osiem lat to jest szmat czasu i e, trzeba przyznać, że w tym czasie wydarzyło się całkiem sporo, zarówno jeśli chodzi o elektronikę, jak i o, no nazwijmy to ogólnie, materiałoznawstwo, więc e, przypuszczam, że nawet o wiele tańszy samochód, jakim jest Octavia, dzisiaj co najmniej nie ustępuje temu, co osiem lat temu oferowała E-klasa, ale powiedziałbym nawet, że może być w niektórych aspektach nawet lepsza. Także pomijając już to, że kupując używane auto nie wiemy, ile razy już było rozbite, to jednak wyjechać z nowym samochodem z salonu jest zawsze bezpieczniej niż kupować samochód z jakąś tam przeszłością, gdzie strefy zgniotu, przypominam, Są do tego, aby wykorzystać je tylko jeden raz. A więc widzimy, że w porównywalnym budżecie możemy zostać właścicielami Mercedesa E-klasy albo Skody Octavii i choć Octavia może nie da aż takiego prestiżu na dzielnicy, to jednak wydaje mi się, że gdybym miał odjechać, nie wiem, pięć tysięcy kilometrów od domu, to wolałbym mieć samochód, który jest jednak nowy, niż auto z setkami tysięcy, tysięcy kilometrów na liczniku i ośmioma latami na karku. Także tutaj ja nie mam wątpliwości, nie ma to jak nowy samochód na dalsze, dalsze wyprawy. Natomiast jeśli miałbym wrócić do punktu wyjścia, czyli do tych podwójnych okularów, to wydaje mi się, że tak jak w Mercedesie E-klasie tylko przez trzy lata mogliśmy podziwiać te okulary, a następnie wszedł facelifting, w którym już te reflektory zostały zespolone w jeden większy. Tak myślę, że będzie też kiedyś również w Skodzie Octavii. Historia przecież lubi zatoczyć koło.